Saeculorum. Amen.
Usiądźcie wygodnie na nasze rozważanie, nie więcej niż 15 minut dziś mamy. Dokończę trzecie kazanie na temat drogi czasów ostatecznych. Pan Bóg wczoraj wymienił nam wszystko, czego od nas chce. Zdolności, woli, talentów, krzyży, wszystko to mamy oddać. I Bóg mówi tak. Dusza, która złoży mi wszystkie swoje dary, to co tam wam ogólnie wymieniłem, swoje plany, rezygnacja z posiadania jakiejkolwiek własności, zarówno w świecie materialnym, duchowym. Więc dusza, która złoży te wszystkie dary, ogacając sama siebie u moich stóp, pragnę duszę, która sama wyciągnie ręce, abym zakuł ją w moje kajdany. Uczynię świętą, która wzgardzi złudą wolności świata i świadomie i dobrowolnie odda się mi w niewolę, wynagrodzę wielkim błogosławieństwem, jakim jest przyjęcie odpowiedzialności za jej doskonałość i świętość. Dzieci, długie zdanie. Składamy Panu Bogu wszystkie dary. Przynosimy to do Jego stóp, zawierzamy się Jemu. Myśmy te intencje, inicjacje dzieci wszystkie mieli. Jak to Pan Bóg, pamiętacie, ile boleści było z wydaniem tego albumu, jaką niepopularnością się cieszy. Przecież to powinien kupić każdy rycerz dla swojej dumy i dla obrony siebie. Tu mamy wszystko podane, o co to Bogu. Myśmy to przez 14 lat wszystko, co w nas było, składali dzieci Jemu. Czyli nasze plany, dobytki, domy, naszą wolę, choroby, wszystko to wczoraj wam wymieniałem, my to Bogu złożyli, uklękaliśmy przed Nim. Kto chce iść z nami na tą dalej bitwę, minimum, które wyjaśniam, żertwy ofiarne, ślub czystości, polecam konsekrację w Duchu Świętym, bym cię namaścił, bo tam oddajesz mu wszystko, przyjęcie 10 tablic, życie w łasce uświęcającej, czyli później noszenie znaku Ducha Świętego i tato, jestem cały twój. Order, medalion Boga Ojca. Choć się obudzisz dzisiaj, bierzesz się do roboty, za 2 lata dogonisz w tych podstawowych rzeczach. Bo w tym całości to jest dzieci niemożliwe. To jest 25 inicjacji.
Większość tu obecnych czcigodnych Jerychończyków jest po tym heblowaniu, struganiu, krzesaniu, czyli obcinanie konarów przez Pana Boga różnych gałęzi naszego życia. I kiedy to zrobimy, Pan Bóg mówi, duszę, która wyciągnie sama ręce do mnie. Panie, ratuj, bo tonę. Mieliśmy to wcześniej w jednej z inicjacji. Któż jak Bóg? Wyciągam rękę. Panie, ratuj, bo tonę. Ja sam tego nie uniosę. Musi być ogromna pokora wewnętrzna człowieka, aby się przyznał, że jest dziadem skończonym wobec Pana Boga. Duszę, która wzgardzi, wyciągnie sama ręce, abym zakuł ją w moje kajdany. Bóg nam w orędziach dał te kajdany. Wyraził swoją wolę orędziami, tekstami, etc., etc. Uczynię świętą. Moi drodzy, nawet się nie zastanawiajcie, wy, którzy wierzycie, piernikiem na drogę czasów ostatecznych. Chcecie być święci przez czyściec? Wiecie, jak tam w kufer parzy? Jeden dzień w czyśćcu to jest dużo gorsze niż całe nasze życie tułacze. Powtarzam. Jeden dzień w czyśćcu to jest dużo gorzej niż nasze życie tułacze. Więc oddajemy się w kajdany niewoli Boga, a Bóg mówi, uczynię świętą duszę, która wzgardzi złudną wolnością świata. Wy wszyscy, którzy wpisujecie się na dzieło pokuty narodowej, wpisujecie się zero telewizji, zero internetu, publicznie mówicie, że wzgardzamy tą ofertą wolności świata, o której nam mówią. Przeżyliśmy 2 lata piekła, jak przećwiczali system w przygotowaniu na wielką agendę roku 2030. Ale my, drani, ubiegniemy. Ja was przygotowuję na agendę 2033. Duszę, która wzgardzi złudną wolnością świata, a świadomie i dobrowolnie odda mi się w niewolę, wynagrodzę wielkim błogosławieństwem. Co to znaczy? To wielkie błogosławieństwo.
I jakim jest przyjęcie, Bóg mówi przez Niego samego, odpowiedzialności za jej doskonałość i świętość. Dzieci, na ziemi otrzymacie tyle łask na tej drodze i tyle prowadzenia, że w godzinie śmierci wręczasz świętemu Piotrowi bilet, a niebo się samo otwiera. Bóg bierze odpowiedzialność za formowanie ciebie. Wszyscyśmy to dzieci przeszli. Dziś ja to rozumiem krystalicznie, ale w 2011 roku Bóg mówił, to mnie jeszcze było daleko. Ja się pasłem razem z petkowym cielęciem. Bóg szukał mnie, a mieszkańcy Grzechyni szukali petkowego cielęcia, więc Bogu dzięki, że Bóg mnie znalazł, a do dzisiaj mieszkańcy Grzechyni cielęcia petkowego jeszcze nie znali. A nie daj Boże, żeby ich Bóg nie znalazł, bo jak nie znalazł, no to moja ukochana Grzechynia cała jest w świecie. Dusza ta wówczas, choć niezdolna sprostować moim wymaganiom. Dzieci, to niemożliwe. Ja wczoraj ci kontempluję serce Jezusa, cnót pełna głębiną. Bóg mówi tak. Dziecko, każda cnota, jaką ci daję, to jest dar mój. Ty tego nie wypracujesz. Ja tylko patrzę na twoje wysiłki i wam pewne rzeczy pokażę. Bóg wie, że na tej drodze my nie jesteśmy w stanie się unieść. Własnymi rękoma jako góral słuchałem Matki Bożej z Międżugorje, 15 lat chciałem pościć w środy i piątki. Zawsze o 20 przegrywałem. Boleści brzucha nieskończone. Że wpadał na plebanię lodówka, gdzie miałem kiełbasę, zupę, cokolwiek gotowałem. I później było... O 20 było takie wycie siary, że nie do wytrzymania. 15 lat. Bo ja był przekonany, że ja, Piotruś, to zrobię. Więc Bóg mówi uczciwie. Dusza ta wówczas, choć niezdolna sprostać moim wymaganiom, jest przeze mnie prowadzona czasem i wbrew jej zdolnościom, na przekór jej utyskiwaniu, na które nie zważam dla jej własnego dobra. Rozpatrujemy to. Bóg to prowadzi. Jest przeze mnie prowadzona czasem. Czasami niektóre żertwy ofiarne w uniesieniu przystępowały, oddawały wolę Boga, a później pokazały życiu, że mają Boga w kufrze.
Ale Bóg je znajdzie. Raz okazany akt będzie przez Boga wykorzystany. Każdy z nas ma różny czas w swoim życiu od Boga. Jeśli ktoś się oddał, dzieci, ja jestem już spokojny. Jak ktoś już przystąpił do nas do rycerstwa, a teraz się na mnie gniewa, Bóg dał mu taki czas. I tak tu zabłąkane ciele wróci i powie na głos: księże, jestem tym petkiem, cielęciem petka, które myślało, że samo gdzieś dojdzie. Dzieci, no i ja takie ciele przyjmę, ukocham. No i powie, nic się nie dzieje, kapujecie. Inaczej będzie tym, których Pan powyrzuca demony. Jeszcze jedna branża, ja wtedy powiem, cieszę się, ale nie idziemy dalej razem. Żeby się spodziewać, to jest inna grupa ludzi, bo tak jak ten opętany wrzeszczał, że ja pójdę za tobą z Gerazy i tak dalej. Nie, nie, nie. Ty zostaniesz wśród swoich, będziesz świadczył i mówił, co ci Pan Bóg uczynił. Bo ja będę miał tyle ludzi, że wystarczy mi dla większej chwały Boga ta grupa, która jest, bo ta grupa, która dziś tu ze mną jest, to jest ze mną, dzieci, dla większej chwały Boga. Ja mam dziś ogromne święto. Przepraszam, że się umówiłem z adwokatem, ale błagał mnie, że sprawa pilna. On biedok czekał od pół do, a ja od godziny walczę z czasem, machnąłem ręką jak ten góral po tych tabletkach i dobra, teraz idę wolno, niech czekam. Nie da się, bo nie podałem termin w pół do pierwsza, nie przewidziałem, że umrze rycerz, będą modlitwy, rozumiecie, to się nie przewidzi w moim planie, nie da się określić za 3 dni, czy ja z modlitwami zdążę. Więc Pan Bóg tu jasno ustala. Jest przeze mnie prowadzona czasem, wbrew jej zdolnościom. Jeden może być brzydki, Pan Bóg go szybnie myknie. Inny super przystojny, inna super zgrabnie. Te lata zaczekają, by później równo pokutować. Niektórzy mają 10 talentów, są przekonani, że to będzie jutro. Nie, nie, nie. Przy tych wszystkich 10 talentowcach to będzie za 10 lat. Pan Bóg to jasno mówi i określa. Wbrew jej zdolnościom, żeby nikt nie podskakiwał, że cokolwiek sam osiągnął.
Trzeci punkt. I na przekór jej utyskiwaniu. Dzieci, na tej drodze no będzie nas w tyłek szczypało. Będą kolana bolały. Już się nie będzie chciało dłużej pościć i będzie dosyć tego, a Pan Bóg nie usłucha. Da ci inną motywację, wykonasz. I Bóg mówi na przekór utyskiwaniom, na które nie zważam dla dobra jej własnego, czyli duszy. Dzieci, jest Pan Bóg twardziel. Pocieszę was. Robi ze mnie takiego twardziela. Wczoraj po raz pierwszy w życiu artyście nie dałem ani złotówki na kolejny projekt. 10 tysięcy. Mówię, idź pan do proboszcza, do banku. Jak mi powiesz data 15 lutego, zrobię teraz? Ja dałem termin 2 tygodnie. Powiedział, że zrobi. Mówię, nic się nie staniesz. Powiesz pracownikom, że na pewno będziesz miał pieniądze 15. Ja już żadnemu draniowi złotówki nie dam, rozumiecie? Na przekór wszystkiemu. Nie styka ci, nic się nie dzieje. Więc Pan Bóg tu się mi, dzieci, widzi. Jeszcze bym chciał, żeby czasami ja mam takie utyskiwania, żeby nas w tyłek przyło. Nie, a mama trzyma się, chlas, równo, niech to poczuje. A jak mądry ojciec czy cylnął syna raz w dziób, no to pamiętał rękość do końca, nie? Zastanawiania się, dzieci. To. Prowadzi Bóg, dlatego dzieci zdajemy się Jemu na wszelkie formy prowadzenia. Ulegam duszy, pocieszając ją i wzmacniając moimi darami. Ulegam duszy, pocieszając ją i dając dary, ale nie ustępując, kapujecie? Czyli masz chore kolano i Bóg wie, pomogę ci, nie? Ale nie, że cię uzdrowi 100%. Mnie Matka Boża w Fatimie powiedziała, ksiądz Piotr musi klękać. To ja wiem, co dzisiaj było. Musi klękać, dzieci. To sobie, dzieci, ja już tu myślę przy ołtarzu, taki chodzik zrobić, jak mama miała. Żeby się nie przewrócić przy klękaniu. Spróbuj z kielichem w moim przypadku, trzymając, uklęknąć bez trzymania prawego kolana. To się chwieje jak drzewo pijane. Pan Bóg jest taki sam, dzieci, w prowadzeniu. Mówi, ulegam duszy, to znaczy nie spełniam jej zachcianek, pocieszam ją i wzmacniam darami, ale nie zezwalam jej już na samodzielne działanie i na zejście z mojej drogi, ponieważ nie posiada już własnej woli, którą jej dałem. Amen.